Dzień dobry, witam was wszystkich bardzo serdecznie, z tej strony Lesiu z AttitudePolska, a oto kolejny już chyba 41. odcinek WWE Shortcut. Panie i panowie, rozpoczynamy nowy rok wrestlingowy, mamy pierwszą tygodniówkę po drafcie, więc no jak nawet samo SmackDown było dzisiaj nazywane Season Premiere, zaczynamy nowy sezon. Jeszcze zanim rozpoczniemy odcinek, to chciałbym przeprosić, jeśli mój głos brzmiałby dzisiaj trochę inaczej, ale jednak nie jest on dzisiaj w najlepszym stanie. No przed samym odcinkiem jeszcze zachęcam do pozostawienia łapki w górę oraz subskrypcji, jeśli jeszcze tego nie robisz. A teraz dowiedzmy się, co wydarzyło się na niebieskiej tygodniówce dnia 16 października 2020 roku. Nowy rok wrestlingowy, no i kto inny mógł zacząć? Wujek Hunter, Triple H, no i oczywiście jego żona Stefcia. Ogólnie nie wiem do końca, na czym miał polegać ten segment, znaczy wiem, no miał podhypować jakby nowe gwiazdy, ale Stephanie i Triple H jednocześnie mówili o nowych gwiazdach, jak i starych, i jeszcze mówili o kilku, którzy przeszli na Raw. Więc <laughs> no tak trochę nie wiedziałem do końca, jaki cel ma w tym wszystkim Triple H, no i właśnie Stephanie, aż w końcu wspomnieli o nowych mistrzach SmackDown Tag Team, czyli The Street Profits. Oczywiście Montez Ford oraz Angelo Dawkins wyszli, ale zaatakowali ich pretendenci dzisiejsi do mistrzostwa właśnie SmackDown Tag Team, czyli Robert Roode oraz Dolph Ziggler. Ogólnie rozpoczął się brawlu, praktycznie połowa rosteru zaczęła się nawalać bez powodu. No jest to niby WWE, więc trzeba to zrozumieć, no ale jednak fajnie, że nie każdy zaczął się nawalać, no bo jakbym zobaczył kilku takich większych wrestlerów, którzy biją się bez powodu, no to tak trochę śmiesznie. Brawl trwał, aż w końcu wyszedł The Freak Lars Sullivan. Pewnie się zastanawiacie, dlaczego podkreśliłem The Freak, zaraz wam wszystko wytłumaczę, ale najpierw opowiem, co się wydarzyło. Ogólnie no już wtedy w ringu było kilku mniejszych wrestlerów, jak Shorty G i Apollo Crews. Lars Sullivan wszedł, no i kompletnie ich zmiażdżył, no bo co innego miał zrobić. Potem wyszła praktycznie nowa gwiazda Monday Night Raw, czyli jego dzisiejszy rywal Jeff Hardy. Ogólnie jedna rzecz mi się nie podobała w tej walce, no w pewnym stopniu wam o tym powiedziałem. Komentatorzy na jedno użycie sformułowania Lars Sullivan dziesięciokrotnie używali słowa The Freak, znaczy dwóch słów. I naprawdę po jakichś 5 minutach tej walki, chociaż nie wiem, czy ta walka trwała 5 minut, nie no, chyba więcej trwała, ale nieważne. No i ogólnie cały czas powtarzali to The Freak, po prostu czułem się jak w 2016, słysząc Michaela Cole'a mówiącego co drugie słowo The Big Dog. Po prostu używajcie Lars Sullivan albo nie, Monster, jakieś tam synonimy, żeby nie usłyszeć cały czas tego The Freak, bo po prostu to głowa boli. Ogólnie cała walka była skupiona na tym, że no Lars Sullivan miażdżył Jeffa Hardy'ego, no i ta walka to miała na celu pokazanie, że jest on naprawdę wielką siłą w obecnym rosterze SmackDown, no i że wszyscy mistrzowie, no i ogólnie każdy członek locker roomu powinien się go obawiać. Najlepszy moment, no to wtedy, kiedy Jeff Hardy jednak wywalczył sobie lekką przewagę, wykonał Twist of Fate, Chciał wykonać Swanton Bomb, ale zanim wszedł na trzecią linę, to Lars Sullivan stał już na swoich nogach, złapał go, wykonał Freak Accident, tak się chyba nazywa jego akcja kończąca, no i w taki sposób odniósł zwycięstwo. No i ja ogólnie za tą postacią nie przepadam, no i głównie to jest spowodowane wszystkimi tymi sprawami, które są poza kwadratowym pierścieniem, ale również jego styl walki oraz sama persona jakoś bardzo mnie nie przekonują. Co tam było dalej? Dalej było promo The New Day. Ogólnie byłem bardzo zdziwiony, ponieważ na dzisiejszym SmackDown było bardzo mało segmentów na zapleczu. To fajnie, ponieważ ja o wiele bardziej wolę te gale, w których jest mniej segmentów, ale w których dzieje się o wiele więcej. Czasami na Raw tak jest, że jest napaćkany tych segmentów po prostu jeden po drugim, który każdy trwa 2 minuty, no i w sumie z żadnego nic nie wychodzi. No a po drugie, no to nie muszę tak dużo szukać zdjęć do odcinka, więc będzie się musiał mniej napracować. Ogólnie dalej wyszli The New Day, no i dali naprawdę świetne promo, no jak pewnie doskonale wiecie, na dzisiejszym SmackDown miała się odbyć ostatnia walka tej trójki razem. Dali oni, no jak już wspomniałem wcześniej, znakomite promo, powiedzieli praktycznie wszystko, co im leżało na sercu, jak te The New Day wyglądało od środka, co tak naprawdę czują, kiedy muszą się rozejść. Naprawdę bardzo, bardzo fajna przemowa. No i widać, że mówili to naprawdę szczerze, aż w końcu wyszli ich rywale, czyli Shinsuke Nakamura, Cesaro oraz Sheamus. No było raczej wiadomo, że skoro jest to ostatnia walka The New Day, no to raczej to wygrają, ale no co z tego, skoro walka była naprawdę znakomita. Nie było takiego wrestlera, w który na przykład no nic za bardzo nie robił, albo zdecydowanie odstawał od reszty. Kurde, brat mi wszedł do pokoju, dobra, o czym ja to mówiłem? A, walka, no The New Day kontra Shinsuke Nakamura i tam cała ta reszta. No, była to naprawdę bardzo fajna walka, panowie dostali naprawdę bardzo dużo czasu jak na zwykłą tygodniówkę, no i pokazali no to, co mieli pokazać. No była to ostatnia walka The New Day, największej według mnie stajni tej dekady, w sensie tej poprzedniej. Więc no musiała być to nie byle jaka walka, no i ostatecznie wiadomo, The New Day po no tym big ending, Boże Święty. Ta stajnia ma 6 lat, a ja nawet nie pamiętam, jak się nazywa ta akcja kończąca. Znaczy wiem, że jak Kofi i Xavier ją wykonują, to jest Midnight Hour, ale jak jest to połączenie Big Endingu z Xavierem, no to <laughs> zapomniałem, jak to się nazywa. No w sumie Xaviera długo nie było, więc mogłem zapomnieć, przepraszam. No wiadomo, The New Day wygrywa. No i szkoda, że odchodzą, no ale myślę, że i dla Kofiego i Xaviera, jak i dla Bigiego będzie to na dobre. I nie zdziwię się, jeśli w przyszłym albo za 2 lata, no w sensie w przyszłym roku albo za 2 lata, no to The New Day powrócą, no bo w sumie jakby rozstali się w przyjaznych stosunkach. No jak dobrze wiemy, niektóre stajnie, mimo tego, że były na początku śmiertelnymi wrogami, to potem się znowu złączyły. No to skoro The New Day nawet nie mieli takiego prawdziwego rozłamu, no to nie zdziwiłbym się, jakby za rok albo za dwa ta stajnia powróciła. No i wtedy myślę, że byłoby to naprawdę bardzo miłe. Dalej segment na zapleczu, w którym Sami Zayn wyśmiewał się z Otisa i obawiam się tak lekko, że kontrakt Money in the Bank może zostać wykorzystany właśnie na tytuł interkontynentalny. Znaczy w ogóle nie wiem, czy takie coś jest możliwe, bo o ile dobrze pamiętam, no to właśnie zwycięzca Money in the Bank może tylko użyć tego kontraktu na pas wagi ciężkiej, czyli aktualnie Universal albo WWE, no ale WWE w sumie może robić, co im się żywnie podoba. No tak samo jak na przykład był ten Royal Rumble match, no i teoretycznie no to wiadomo było, że Charlotte zawalczy albo z posiadaczką tytułu kobiet SmackDown albo Raw, a ostatecznie walczyła z Rhea Ripley, czyli mistrzynią kobiet NXT. Dalej promo z udziałem powracającego Daniela Bryana oraz Setha Rollinsa. Na początku w sumie sam wyszedł Daniel Bryan, no i zrobił praktycznie to samo co Stephanie i Triple H na początku, czyli wspomniał o nowych gwiazdach, mówił, że nie może się doczekać, kiedy będzie z nimi walczył. Wspomniał praktycznie o wszystkich nowych nabytkach SmackDown, no może poza tymi mniejszymi, ale zapomniał oczywiście o jednym człowieku, czyli Friday Night Messiah, chociaż cały czas na Titantronie pojawia się Monday Night Messiah, ale myślę, że to niedługo zostanie zmienione. Chodzi oczywiście o Setha Rollinsa, który chciał jakby nakłonić Danielsona, żeby przeszedł na jego ideologię, jednak sam Bryan uważa tą ideologię za dosyć głupią. No oczywiście Seth nie był za bardzo zadowolony z tych słów, no i zaczął atakować Daniela, jednak okazuje się, że mimo tego, że Bryan nie walczył przez ostatnie 4 tygodnie, to jednak poradził sobie z Sethem całkiem nieźle. Seth chciał uciec w popłochu, ale usłyszał muzykę Reya Mysterio, czyli jego odwiecznego rywala. Znaczy w sumie odwiecznego nie, no ale od Money in the Bank no to niedługo będzie pół roku, więc no to jest jeden z problemów dzisiejszego WWE, że te feudy przeciągają się w nieskończoność, no i trwają, mimo że powinny się już skończyć dawno, dawno temu. Ogólnie była dosyć śmieszna scena, ponieważ kiedy właśnie Dominik i Rey weszli do ringu, no to Seth stanął koło Daniela Bryana, no i nie wiem, spodziewał się, że Bryan będzie walczył z Mysterio, on nie ma w tym żadnego biznesu, opuścił sobie ring jak gdyby nigdy nic. Wtedy Seth został sam, no ale czy na pewno sam? Ponieważ usłyszeliśmy muzykę Murphy'ego i Murphy stanął obok Rollinsa. Pamiętacie słowa chyba sprzed 2 tygodni. Jeśli Seth i Murphy będą znowu razem, to ja oddaję WWE Shortcut na jakiś miesiąc i mam to gdzieś.
I już się bałem, ponieważ Murphy stanął koło Setha i mówię nie. Po prostu nie, ja nie chcę tego przeciągać, ale na szczęście sam Australijczyk potem zaatakował swojego byłego mentora, wykonał to swoje kolano, no a dalej chciał podać rękę Reyowi Mysterio, no ale no przez Murphy'ego głównie, znaczy no może głównie nie, ponieważ to był Seth, ale Murphy był jednym z powodów, dlaczego Rey Mysterio aktualnie nie ma oka, więc no nie dziwię się, że Rey raczej nie chciał mu podać ręki, no to było w miarę logiczne, no i scena zakończyła się tym, że Murphy sobie stał sam w ringu, no a dalej pojedynek, o którym wspomniałem na początku omawiania, czyli Street Profits kontra Ziggler i Bobby Roode o SmackDown Tag Team Championship. Chyba nic nie pomyliłem. Ogólnie nie wiem, czemu właśnie Ziggler i Roode mają aktualnie tyle title shotów. Najpierw Roode walczył o WWE Championship, potem właśnie na ostatnim Raw walczyli o tytuły Raw Tag Team, teraz o SmackDown Tag Team. W sumie nic nie wygrali, więc nie powinni chyba dostawać tylu title shotów. No, mimo tego, że walczyli już po raz trzeci o jakieś tytuły, to jednak ponownie nie udało im się zwyciężyć. Jednak tym razem nie odnieśli klęski, tylko po prostu była dyskwalifikacja. W pewnym momencie po prostu wszyscy się nawalali w ringu, sędzia nie mógł tego ogarnąć, no i po prostu ogłosił dyskwalifikację, co jest w miarę logiczne, jednak cały segment zakończył się jakby widokiem triumfujących Street Profits. No i nie zdziwię się, jak na przykład na Hell in a Cell albo na przyszłotygodniowym SmackDown zobaczymy rewanż. No i dalej podpisanie kontraktu na walkę Bayley kontra no Sasha Banks, wiadomo, o tytuł SmackDown kobiet na Hell in a Cell. I w sumie to było takie zwykłe podpisanie kontraktu. Sasha jakby nie odkryła jakiejś Ameryki, powiedziała podobne promo jak przez kilka ostatnich tygodni, że Bayley bez niej nigdy nie byłaby tak długo panującą mistrzynią SmackDown kobiet, że to przez nią właśnie Bayley jest tutaj, gdzie jest, że ona była jej przyjaciółką, a ją zdradziła i o Boże święty, jakie to jest straszne. Ale konkluzja z całego tego podpisania jest taka, że Bayley ostatecznie nie podpisała kontraktu. Podobnie jak Undertaker w walce z Brockiem Lesnarem. No przecież streak się nigdy nie zakończył. No bo Undertaker nie podpisał kontraktu. No i ponownie teraz Bayley również nie podpisała kontraktu. I czy to oznacza, na Hell in a Cell nie zobaczymy ostatecznie tego pojedynku? Czy może będzie tak, że jednak panie zawalczą, Sasha na przykład zwycięży, ale potem Bayley powie, że w sumie kontraktu na tą walkę nie było, więc jakby ta walka cała nie była oficjalna, więc nadal jest mistrzynią. Nie zdziwiłbym się, jakbyśmy takie coś na Hell in a Cell zobaczyli. No a teraz main event Braun Strowman kontra Roman Reigns. Już nie będę wam mówił o tym, jak głupie jest to, że w ogóle ta dwójka spotkała się razem w ringu. No bo Braun Strowman jest gwiazdą Raw i w ogóle co on zrobił, żeby dostać takiego title shota? No dokładnie nic. Ogólnie gdyby nie to, że było wiadomo, kto wygra, to walka była nawet ciekawa. Braun Strowman pokazał się z naprawdę dobrej strony. Cały czas wygląda na naprawdę w miarę wiarygodnego zawodnika, który naprawdę Jest w stanie pokonać no, praktycznie każdego, no ale nie mógł pokonać Tribal Chiefa, ponieważ któż by się spodziewał, Roman Reigns broni mistrzostwa Universal właśnie z Braunem Strowmanem, ale co ciekawe, nie wygrał po pinie normalnie, jak to Roman Reigns miał w zwyczaju, tylko wykonał dźwignię i nie pamiętam, kiedy ostatni raz, czy w ogóle kiedykolwiek Roman Reigns wygrał przez submission, no ale no, zawsze fajnie powiększać swój moveset, już nie jest tylko tak, że Spear i Superman Punch i Samoan Drop czasami, tylko Roman Reigns cały czas ewoluuje, więc no, dla mnie to jest bardzo fajne, w końcu to jest nasz Tribal Chief, nasz mistrz Universal. Oczywiście całej walce przyglądał się pretendent na Hell in a Cell, czyli Jey Uso. W sumie ciekawe, jakby Braun Strowman wygrał, to czy zawalczyłby z Jeyem Uso na Hell in a Cell? W sumie to jest całkiem ciekawe, ale no takiego czegoś jednak nie doświadczymy. No i po samej walce właśnie kuzyn Romana Reignsa wszedł. Roman Reigns w sumie powiedział mu, że patrz, patrz na tego Brauna Strowmana, tak się ich załatwia, to jest nasza rodzina, że rodzina powinna wszystkich załatwiać i to ja muszę być na szczycie tej rodziny, czy coś takiego, nie wiem, on tam dużo ogólnie mówił, a że nie miał mikrofonu, to nie do końca byłem w stanie wszystko usłyszeć. W końcu wszedł Jey Uso do ringu, no i Roman Reigns powiedział mu, że jeśli chce być członkiem rodziny, no to musi zaatakować właśnie Brauna Strowmana. Znaczy może nie członkiem rodziny, ale takim mężczyzną, że pokazać, że jest twardy i w ogóle. No ale Jey Uso na początku wydawało się, że nie chce tego robić. No, Roman Reigns trochę z niego pocisnął beki. No i jednak to nie było dobre, ponieważ Jey Uso wykonał mu super kick, następnie kilka razy uderzył go krzesłem, no ale jednak oficjele postanowili go oddzielić od Romana Reignsa, co Tribal Chief wykorzystał, wykonał Superman Punch, no i w sumie powiedział mu, znaczy no powiedział mu to wcześniej, trochę pomieszałem, tam na przykład zapomniałem wspomnieć, że Roman Reigns atakował właśnie Brauna Strowmana krzesłem, żeby pokazać, jaki to on nie jest super. No i w sumie morał z tego taki, że skoro jest w stanie z Braunem Strowmanem zrobić takie rzeczy, to tylko sobie wyobraź, co jest w stanie zrobić z Jeyem Uso. No i widok wychodzącego Romana Reignsa zakończył dzisiejszą galę. No odcinek nie jest jakoś długi, no ale no w sumie, jak już wspomniałem wcześniej, no jak nie ma takich dużo mało znaczących segmentów, to się szybciej to omawia, no i według mnie omawia to się też o wiele przyjemniej. No ja muszę się śpieszyć, bo chyba o 13 albo o 13:30 są derby Liverpoolu, a taki mecz trzeba obejrzeć. Ja tymczasem się z wami żegnam, mówił do was Lesiu z Attitude Polska, lajkujcie, subskrybujcie, no i cześć.